Dzień dobry, witajcie. Gramy dalej w Ishar. Mamy pełną drużynę. Aramir, Targan, Kiriela, Unknown i Azirek. Niestety Unknownowi, kurczę, nie wiem czemu to czarowanie trochę nie wyszło. Tak więc podleczymy odrobinę drużynę i ruszymy zaraz do walki. No, trafiajże. No, kurczę, nie chcę umrzeć. No giń. I znowu mi się czar nie udał. Dobra, na wszelki wypadek się trochę wycofam. Dokonałem małego leczenia Aramira oraz Targana. Myślę, że pasek no, powinno wytrzymać na razie. Powinno wystarczyć. No, widzicie, jaki wytrzymały ciul? <laughs> No, okej, udało się. Tak więc dzięki Bogu pokonaliśmy tego wielkiego rycerza. I to jest odrobina złota. No nie odrobina, całkiem pokaźna sumka. Oraz hełm, który umożliwi nam widzenie niewidzialnych ludzi. A co za tym idzie, zdobycie tych magicznych pierścieni chroniących przed ogniem od Brozla. Ale zanim udamy się do Brozla, myślę, że dokonamy kilku innych czynności. Dobra. W tym tutaj labiryncie, wydaje mi się, labiryncie. No tak naprawdę te krzaki i chaszcze tworzą labirynt. Wydaje mi się, że chyba jest jeszcze jakaś jedna torebka ze złotem, jeszcze jeden mieszek. Tylko nie pamiętam za bardzo, gdzie on był. Teraz się okaże, czy idę dobrze. Nie, tutaj chyba niczego nie ma. Okej, spróbuję inaczej. O, właśnie. Tego szukałem. Chyba 2,5 czy 3 tysiące. W każdym razie pokaźna sumka, zwłaszcza że nic nie musieliśmy zrobić, ażeby te pieniądze uzyskać. W takim wypadku będziemy mogli już opuścić tutaj ten labirynt, roślinny labirynt. Tylko teraz muszę iść w dobrym kierunku. Ożgiroc. I wydaje mi się, jeżeli będę dalej szedł na wschód, na wschodzie będzie kolejna kraina, będzie Radgast. Tylko że najpierw... O właśnie. Udało nam się dotrzeć. Jak widzicie, nieco inne okoliczności przyrody. No, nie zachciałem. Są już trochę inne drzewa, jakieś ptaszki nam śpiewają. Okej.
To jest Radgast. Co to za jakieś dziwne stworzenie tutaj kuka? Dobra. Na południe. I na północy w tej krainie. O, co to? Jakiś łotr. Jakiś leszcz. Jednostrzałowiec. Na południu... Co ja gadam? Na północy w tej krainie znajduje się niewielki labirynt. Niewielki. W zasadzie to nie jest całkiem spory. Do którego będziemy się również udawali. Tylko nie, to jest Fimnur. Nie do tej prowincji to na razie nie chcę iść. Czyli muszę iść dalej w górę, na północ oraz na wschód. Tam będzie ten labirynt. Gdzieś tutaj musi być. Nie mogę między tymi drzewami się <clears throat> przedrzeć. O, następny bonus. No, kolejne 3000. Kto to zostawia pieniądze w lesie? No to ja nie wiem. Oto jest właśnie miejsce, o którym wam przed chwilą wspomniałem. To jest labirynt w prowincji Radgast. A w tym labiryncie są dwie rzeczy, które będziemy musieli zdobyć. Jest to przede wszystkim magiczna buteleczka, taka, no, buteleczka jak buteleczka, która będzie umożliwiała nam tworzenie wywarów rozmaitych oraz będzie to tablica runowa. Tylko teraz nie, tam nic więcej nie mam. Kurczę. No, ładnie. Poszedłem chyba w złą stronę, ponieważ nie mam klucza do tych drzwi. Zresztą jak sami widzicie, moim zdaniem ten labirynt jest naprawdę bardzo fajnie narysowany. Bardzo fajnie, bardzo ładnie. I przedstawia on się zdecydowanie lepiej niż w sporej części gier właśnie takich no, dungeon crawler. Także kolejny plus dla Ishar. Okej, ale tą dźwignię chyba spokojnie można zostawić w pozycji opuszczonej. Tutaj jest klucz. I w tym labiryncie będzie naprawdę sporo rozmaitych drzwi. No. Nie, nic się nie otworzyło. Okej, lepiej zrobię tak. Będzie sporo rozmaitych drzwi, do których trzeba będzie znajdować klucze. Będzie trochę tutaj biegania oraz gmatwaniny, ale nic takiego, z czym byśmy sobie nie poradzili. Dobrze. Tutaj jak widzicie są drzwi rozsunięte, były w zasadzie, ponieważ, o właśnie. I będziemy się udawali dalej w tą stronę.
Teraz na zachód i na południe. A tu są szkielety. A, niezbyt wymagający przeciwnik. Jak widzieliście, te szkielety, no cóż, nie były zbyt silnym przeciwnikiem. Jednak w tych podziemiach będzie jeden łotr, którego można by nazwać bossem, używając terminologii z gier zręcznościowych i strzelaninek, który potrafi sprawić sporo problemów. Ale nie uprzedzajmy. Muszę iść dalej na północ, żebym tylko nie zgubił w tym cholernym... O, co jest? A, okej, giń. Masz ty. Okej. Załatwione. Dobra, na północ. No bycie diabli, uciekaj. I teraz po lewej stronie, gdzieś w tych okolicach będzie komnata, ale to nie jest to, to jest jakiś składnik mikstur. Kurczę, chyba się zgubiłem trochę. A nie, nie zgubiłem się. To jest właśnie to miejsce. I do tego chyba klucz nie będzie pasował. No, to byłoby zbyt łatwe. Tak jest. Będziemy się musieli wycofać i wrócić do tych drzwi, które widzieliśmy na początku. Chyba. <laughs> Bo jak nie, to będę miał spore problemy. Dobra. Tutaj niestety niczego nie będę w stanie zrobić. Nie, tego nie da się otworzyć w żaden sposób niestety. I w takim wypadku faktycznie muszę wrócić do tego miejsca, z którego wystartowaliśmy, do wejścia do lochów i udać się w przeciwnym kierunku, czyli na wschód. Odgłosy. Moment, moment, moment. Następny. A giń, kanalio. Widzisz, ile szkielety naprawdę są jednostrzałowcy. Rachu, ciachu i postrachu. Okej, idę na east, czyli to jest wschód. East to jest wschód, tak. A, tu jest większa ekipa. Kilku ich się czai. Dobra, stary. Raz, dwa. No masz. I kolejny. Dobra. Udało się je załatwić. Nie to chciałem zobaczyć. O właśnie. Tak, na wszelki wypadek. I okej, wiem gdzie jestem. To są te drzwi, przez które weszliśmy nieco wcześniej.
Nie, nie tędy. O. O, 3378, to miła niespodzianka. Okej. Tędy nie przejdę. A nie widziałem żadnej dźwigni, ani żadnego przycisku. Niczego, co by mogło odblokować te drzwi. I teraz na południe chyba muszę skręcić. O, tak jest. Dobra, wiem, gdzie jestem. Tak, tutaj będzie zaraz wejście do podziemi. Tak jest. Czyli będziemy udawali się we drugą stronę, na zachód. Ten klucz powinien zadziałać. Tak jest, dziękuję bardzo. Ale zapiszemy jednak grę, bo nie wiadomo, co tam będzie i co nas może spotkać. Tak więc, panie i panowie, dziękuję bardzo za oglądanie. To było Zagrajmy w Ishar.